Hejka, pokażę wam dzisiaj, co biorę na obóz. I no, dzisiaj jadę na obóz. Dzisiaj jest niedziela trzeciego sierpnia, więc zaraz wam pokażę, co, co spakowałam się już do walizki, więc pokażę wam, co już y, wzięłam. Ale ogólnie nagrywałam y, taki normalny filmik, co wzięłam, ale on wyszedł za długi i nie chce mi się czekać, aż on się zekspertuje, więc zrobię wam taki krótki, dwudziestominutowy z rzeczami, które najbardziej trzeba wziąć. No. I pokażę wam jeszcze torbę później. Wezmę ją do pokoju i wam pokażę. Mówię cicho, bo tam są inni i nie chcę, żeby słyszeli, że nagrywam. Więc mówię cicho, mam nadzieję, że będzie coś słychać. Więc nagrywam teraz, co mam w walizce. Tutaj tu mam takiej kosmetyczce większej. Mam bieliznę. Tutaj sobie włożyłam takie rzeczy bardziej do łazienki. Trzeba odpakować. Więc tak, tu mam jakieś żele. Tu mam do higieny, tu mam do ciała, tu mam szampon, drugi szampon, bo nie wiedziałam, że nie, nie bałam się, że mi ten nie wystarczy, to kupiłam sobie taki. Tu mam odżywkę i pastę do zębów. I mam jeszcze tutaj taki mały ręcznik. Chyba bardziej taki do włosów czy coś, a ten taki bardziej do ciała. Mam sobie tak tutaj włożyłam. Bo to jest takie fajne, żeby to sobie tak wziąć do łazienki, bo ten obóz, gdzie jadę, będzie całkowicie, całkowicie inny obóz, ale tak zwiedzam się. Mam takie tabletki, dwa spraye, dwa spraye na muchy, Tajland z drugiej strony. I mam jeszcze tutaj maść na ugryzienia i rzecz, której nie chcę, jakby nie chcę wam o tym mówić, bo to jest trochę takie intymne. Tu mam kosmetyczkę, mam pastę, znaczy mam szczoteczkę i takie tu rzeczy, jakiś dezodorant, jakieś szczotkę do włosów, no, takie rzeczy pielęgnacyjne, takie do twarzy. Latka przyszła, bo mama puściła. Ym, zaraz zamknę za chwilę. I mam tutaj um, na okulary takie coś.
Tu mam jakieś kable i lampkę do namiotu i baterię do tej lampki. Bo nie wiem, czy mi starczą. Ładowarkę i słuchawki na kablu. Pombarka i taki mokry papier. Mysiatka. Tak. Jeszcze mam ciuchy. Mam ciuchy. Mam piżamę. Ale to tam chcę do szafy wejść, ptaszek. To chodź tutaj. Chodź tu na krzesło. Tylko mi się nie kładź na ciuchy. Tu mam jakiś bryczes, muszę je złożyć jakoś inaczej. Tu mam bluzki, tu mam krótkie spodenki. Tu mam jakieś bluzki. Wzięłam bluzkę tak Alex wzięłam. Jakiś taki zwykły, taki a la golf, ym, jakiś z Decathlonu. Yy, bluzkę Cavaliady i jeszcze taki, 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 no taką polówkę, ale jej chyba nie będę ubierać. Znaczy zobaczę. Tu mam skarpety do namiotu, takie ciepłe, mega. Tu mam jakieś jeździeckie, normalne skarpety. Tu mam takie skarpety section, takie długie. Tu mam dwie takie normalne bluzki. Tu bluzki, tu tamte. No, i tu mam takie rzeczy. No. Jeszcze wam pokażę torbę i plecak. Ona mi siedzi na segregatorach. Możesz siedzieć, kochana moja. Tak, możesz siedzieć. Przyszedł, zamknęłam tę walizkę, zamknęłam tutaj wszystkie rzeczy. I mam takie dwa segregatory na brudne, brudne rzeczy. Tutaj w środku też jest jakiś średni, to jest duży. I ja te segregatory kupiłam w Action. I tu są takie dwa. Takie, no, taki, taki sam jest, tylko że jest jakby różne rozmiary. I tu właśnie też mam ten segregator. Stwierdziłam, że on jest taki właśnie fajny, do, żeby wziąć ten ręcznik do łazienki sobie. I tu też jest właśnie od tych segregatorów. I no. I ja kładę tu na brudne rzeczy. Stwierdziłam, że nie będę się bawić tutaj, jakby um, ułożyłam rzeczy tutaj do tego i po prostu nie mogłam ich ułożyć w walizce. Zajmowały za dużo miejsca, więc stwierdziłam, że wezmę to na brudne rzeczy i najwyżej później do, nie wiem, do walizki po prostu włożę. No, muszę to zamknąć, ale jedną rękę się nie da, więc super. I też myślałam nad tym, żeby te chusteczki włożyć sobie tu, do tego, ale nie wiem.
No nie. I jeszcze wam pokażę, co mam w torbie i w plecaku. A w plecaku zaraz wam powiem, co mam i będę wam pokazywać, bo już tam mam poukładane. No, muszę zamknąć, więc to zamknęłam. Teraz wam jeszcze pokażę, co mam w torbie. To to, to Igorek znowu puka. Co, Igi? Dobra, teraz tak. Muszę to zamknąć. A to jest wyczyn. Igor mi na tym usiądź, na walizce usiądź. Zamknęłam z małą pomocą Igora. <laughs> A jest trochę nierówno zamknięta. Ale to nic. Bo tu chyba do tego jest po prostu więcej rzeczy napchane, więc tak wygląda. Jest trochę. Jezu, jest ciężko mega. Dobra, a idę po torbę i wam teraz pokażę, co tam mam w torbie, tej tutaj na dole. Więc idę po nią. Przyniosłam. I wzięłam jeszcze tą taką, to jest taka jakby bardziej torebka na nie. I tu mam po prostu Oshee, tu mam Liptonka, tu mam frugo, takie, takie lemoniada frugo. Mam jakieś wafle. Mam jeszcze dużo Nestea, ale jej nie będę wyciągać, bo Nestea na samym dnie. Mam jeszcze taką zupkę. Action małą. Jakieś kasze, jakąś, jakieś kisielki, budynie, mu, musy, smoothie, musy, smoothie. No, takie rzeczy mam. Jakieś żelki, batony jeszcze i fasolki takie. No, to jest sobie przekąsek. Yy, mam tutaj, o Jezu, nie widać mi. Wygląda tak, i będę wam pokazywać. Yy, wzięłam kocyk, żeby położyć sobie na materac. Wzięłam taką poduchę kongo. Yy, wzięłam sobie mojego lemurka. Yy, mam taki śpiwór z Action, bo nie miałam. Bo nie mamy śpiworu w domu. I mam klapki pod prysznic. I tu w tej kieszonce mam sztyblety. Znaczy sztyblety, moje skórzane buty końskie ze stajni w sensie. Jakby to nie są typowe sztyblety. I mam je bardzo, więc no.
Ym, poducha. Mój lemur. Ja, ja kocham pluszaczki. Kocham. Jestem dzieckiem, tak? Jestem wewnętrznym dzieckiem w środku. I kocham pluszaki. Więc no, i tu mam w torbie, więc tak naprawdę jak się rozpakuję, tutaj torby nie będzie. Więc ona nie będzie stała tam. A tu będzie jakby, jadę na obóz do Leszkowy i tam nie ma jakby pokoju chyba, raczej. Znaczy kolegów ja. No ale raczej ich nie ma, więc nie wiem. Ale no, tak. Więc mam torbę, której tak jakby jak się rozpakuję, to jej nie będzie. Torba z jedzeniem będzie stać, yy, walizka będzie stać, więc no. Myślę, że jakoś ogarnę się tam i mam nadzieję, że będzie fajnie. To będzie fajnie, tylko że mamy tam przyjechać dopiero na siedemnastą, więc ja i Hania szalejemy w tym, w tym czasie, bo Hania też ze mną jedzie. Yy, tak. Bo tam wcześniej było, że na jakby się, przyjeżdżało się rano w poniedziałek. I no. I tak. Więc jedziemy za niedługo. Jest. Nie wiem, która jest. Czekajcie, zobaczę. Która godzina? Jest dziewiąta czterdzieści trzy. A my wyjeżdżamy jakoś szesnasta trzydzieści chyba. Ucina mi głowę. Więc jeszcze trochę. Ale jeszcze muszę ogarnąć moją y, tą siatkę taką, co biorę zawsze do stajni. Muszę też będę musiała przed samym wyjściem przebrać, przebrać bluzkę, ogarnąć tutaj trochę w pokoju. A i w plecaku mam dresy zawinięte w, jakby kubek mam zawinięty w dresy i sztućce, znaczy widelec i łyżeczka. Ym, I jeszcze mam... Co ja jeszcze mam? I mam długie dresy zawinięte GoPro. Dwie bluzy. Jedną taką do namiotu, żeby spać. Bo nie, jakby będzie podzielone na grupy, kto śpi w namiocie, kto nie. I będzie na zmianę. No. Ja mogę nawet dzisiaj spać w namiocie, ja lubię spać w namiocie. Spałam raz u cioci na ogródku. <laughs> Więc no. A tak to, to spoko. I vloga z wyjazdu raczej nie będzie, bo <coughs> chyba nie mam co wstawić, że to ogarnę później. I ogólnie filmy z obozu będą, ale nie wiem, czy będzie jeden film, filmik, czy kilka. I na pewno ten będzie osobno. I no, tak. Nie wiem jeszcze. Nie wiem, ale go zmontuję w drodze, bo on będzie krótki, więc wystarczy mi na drogę, żeby zmontować. Jeszcze też trochę pewnie z Hanią będę pisała, więc spoko. No, tak. I mam nadzieję, że ten filmik wam się spodobał. I tak. Więc pa, a i jeszcze biorę Hobby Horse'a. Dobra, więc pa, zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i jakiś może komentarz. I tak. No, więc pa!